Na rynku byczo, ale uwaga na lokalne korekty. Jesteś ciekaw, na jakich poziomach ja osobiście upatruję szansy na zakupy B T C? Zapraszam! Siema, witam w kolejnym odcinku Kanga Trends, czyli analizy rynku krypto, gdzie spotykamy się co tydzień po to, żeby przeanalizować Bitcoina, Ethereum i wybranego przez Ciebie altcoina. Spotykamy się i rzucamy okiem na wykresy z trzech różnych perspektyw: technicznej, on-chain, no i naszych wybitnych Fire Charts. To z kolei powoduje, że tak skondensowanej wiedzy analitycznej, jaką tutaj serwujemy, w sieci nie znajdziesz absolutnie nigdzie indziej. Wiemy, że to doceniacie, ponieważ walczymy cały czas o pięćdziesiąt tysięcy subów. pięćdziesiąt tysięcy, przy których być może Kanga zrobi coś specjalnego, specjalnie dla two-, dla naszej społeczności, więc zachęcamy do tego, abyś suba zostawił. A wiem, że blisko trzydzieści pięć procent obserwujących, e, oglądających w zasadzie poprzedni materiał, suba nie zostawiło. Dlatego jest to doskonały moment do tego, żeby zostawić łapkę w górę, kliknąć dzwoneczek, komentarz, no i właśnie suba. I pamiętaj, że to, co zawarte w tym materiale, nie stanowi porady inwestycyjnej. Po poradę zgłoś się do licencjonowanego doradcy albo po prostu wykonaj swój własny research, do czego będę Cię zachęcał poprzez konkurs, o którym jak zwykle na koniec tego filmu. Także jeżeli jesteś gotów, kawka w dłoń, lecimy z wykresami. Wszystkie kluczowe opory w przypadku Bitcoina zostały pokonane i Bitcoin utrzymuje się nad nimi. Zatem rzućmy okiem na wykres i sprawdźmy, co dokładnie się dzieje. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na wszystkie opory jeszcze raz. Mieliśmy tutaj do czynienia z pewną linią trendu spadkowego, którą wyznaczyliśmy w tym miejscu, gdzie tych odbić od niej jako oporu było kilka. Na szczęście została ona przełamana i potwierdzona jako wsparcie. Podobnie miało to miejsce w przypadku średnich kroczących, czyli pięćdziesięciodniowa średnia krocząca. Tutaj została przełamana i też potwierdzona. Później bardzo dynamicznym ruchem Bitcoin przebił się w zasadzie w jeden dzień przez aż, przez, e, aż trzy poziomy oporu. Dwustudniową średnio kroczącą, studniową średnio kroczącą i ten szary boks, który jest naszym hory-, jest naszą horyzontalną strefą, która była tutaj strefą pewnej konsolidacji wcześniej, później była strefą wsparcia, stała się strefą, e, oporu i nagle została wybita. Wiele wskazuje na to, że ta strefa powinna być teraz utrzymywana, a nawet być może przetestowana. Dlaczego? No bo rozświetla nam się tutaj dziewiąty, dziewiąta świeca, e, wzrostowa wskaźnika T D Sequential, która zazwyczaj mówi nam o tym, że tutaj może nastąpić nawrót trendu. No, tu, e, wskaźnik T D Sequential jest dosyć złożony, więc zachęcam Cię do tego, abyś odwiedził Kanga University, gdzie dokładnie jest on rozpisany. W każdym razie warto zaznaczyć, że T D Sequential nie zawsze mówi o tym, że musi nastąpić korekta, bo zasadniczo konsolidacja też nosi znamiona korekty. Co więcej, Biorąc pod uwagę kształt tych świec, możemy zauważyć, że wczorajsza świeca, czyli czwartkowa, zamknęła się poniżej czwartej świecy poprzedzającej, co automatycznie resetuje wskaźnik. A to może oznaczać, że tutaj mamy do czynienia z tak zwaną, przynajmniej przez wielu analityków tak nazywaną wertykalną konsolidacją. Czyli taką konsolidacją, która unosi się nieznacznie pionowo po to, żeby później skutkować wybiciem. No ale mimo wszystko do korekty może dojść i tej korekty wcale głębokiej bym nie upatrywał, ponieważ moje poziomy, które ja obserwuję w tym wypadku, to są okolice dziewięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów lub nieco głębiej, okolice tych średnich kroczących, które tutaj mamy, o których wcześniej wspominałem. Przypomnę, dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dolarów to jest początek naszej strefy, która była wcześniej już naszą strefą wsparcia, strefą oporu, teraz ponownie ma prawo stać się strefą wsparcia. Dodatkowo, gdzie spodziewałbym się, że Bitcoin po odbiciu od tych poziomów, jeżeli oczywiście do nich dotrze, gdzie poszybuje? W mojej ocenie pierwszym punktem oporu jest dokładnie sto tysięcy dolarów, ponieważ od tej wartości również wielokrotnie widzieliśmy odbicia. One były tutaj, tutaj, tutaj. Kolejnym poziomem oporu są okolice stu dwóch, niespełna stu trzech tysięcy dolarów, ponieważ pewne szczyty mieliśmy wyznaczone tutaj. Potwierdzane były one za, e, zaledwie dwukrotnie, więc nie jest to silny opór aktualnie jeszcze, aczkolwiek może się takim stać. Kolejny opór to już będzie dotychczasowe A T H. Więc jeżeli chodzi o Bitcoina, pod tym względem wygląda to całkiem obiecująco. Rzućmy jeszcze okiem szybko na R S I. No i na R S I widzimy, że Bitcoin dotarł do naszej strefy, tak zwanej strefy nadmiernego wykupienia, niemalże jej dotknął i delikatnie konsoliduje. Więc tutaj pod tym kątem wygląda to bardzo dobrze, ponieważ liczymy na to, że Bitcoin z czasem wybije do tej strefy, jak robił to w przeszłości, chociażby tutaj. Będzie również na R S I się w niej poruszał i tworzył w tym wypadku najprawdopodobniej niedźwiedzią dywergencję, bo to są strefy, w której właśnie niedźwiedzie dywergencje powstają i które sugerują nam, że mamy do czynienia najprawdopodobniej z lokalnym szczytem. Także zostań koniecznie ze mną, bądź w kolejnym odcinku, zostaw koniecznie suba po to, żeby doświadczać tej analizy i sprawdzać, czy dochodzi do niedźwiedziej dywergencji i czy możemy mówić o lokalnym szczycie, czy niekoniecznie. A na Fire Charts widzimy bardzo dynamiczne ruchy w przypadku Bitcoina. Przede wszystkim strefa handlowa, w której obecnie Bitcoin się znajduje, nieco się zagęściła. Widzimy, że tych zleceń w górę sprzedażowych w tym wypadku jest coraz więcej. Przypomnę jeszcze raz, że niebieska linia wyznacza nam cenę Bitcoina, natomiast linie, które mamy tutaj poziome u góry, to są linie z wolumenami sprzedażowymi. Te, które są poniżej, to są wolumeny zakupowe, popytowe. No i w tym wypadku widzimy, że tego, tej podaży może w najbliższym czasie być troszeczkę więcej. E, mamy strefę, która jest wyznaczona aż do poziomu około dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów i tutaj wolumeny sprzedażowe są rzędu niespełna trzynastu milionów dolarów w Bitcoinie, czekających na to, aby zwrócić się na rynek. Poza tym warto zauważyć jeszcze jedną rzecz.
Wczoraj mieliśmy pewien moment, kiedy nadbudowywane było wsparcie. Tutaj właśnie to wsparcie było w okolicach dokładnie dziewięćdziesięciu trzech i pół tysiąca dolarów, natomiast zostało ono już dzisiaj wycofane i nieco więcej wsparcia pojawiło się tutaj na poziomie około dziewięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów, więc rynek teoretycznie, e, gotuje się na pewne delikatne tąpnięcie, być może zaciągnięcie, e, płynności, być może, e, wyciągnięcie tych przelewarowanych pozycji, które mogą się w tym momencie pojawiać. No oprócz tego warto zwrócić uwagę na C V D, a na C V D widzimy, że przede wszystkim w grze są obecnie wieloryby, czyli ta nasza brązowa linia, portfele, które w swoim balansie posiadają od miliona do dziesięciu milionów dolarów po to, aby bitcoina zakupić i one grają pierwsze, pierwsze skrzypce. Pozostałe portfele, w tym także purpurowe, czyli te drugie co do wielkości, posiadające w balansie od stu tysięcy dolarów do miliona, no aktualnie nie uczestniczą aktywnie w rynku, ich zakupy są stosunkowo niewielkie, więc widzimy, że rynek zależy obecnie od wielorybów. Ethereum powróciło na właściwe tory. Widzimy, że doświadcza wzrostów i również takiej konsolidacji bardzo podobnej do tej, jaką wykazuje Bitcoin. Czyli mamy tutaj wertykalną konsolidację, delikatnie nam się cena wznosi i widzimy, że Ethereum walczy o to, aby utrzymać pięćdziesięciodniową średnią kroczącą jako wsparcie. No, widzimy, że ten handel w zasadzie na średniej kroczącej się odbywa, co aktualnie nie jest ani znakiem byczym, ani też znakiem niedźwiedzim. Powiedziałbym, że po prostu trwa tutaj walka pomiędzy bykami i niedźwiedziami. Jednocześnie, co warto zaznaczyć, R S I wybiło bardzo ładnie ponad poziom pięćdziesiąt i utrzymuje się nad tą, nad tym obszarem. Może dojść do korekty, do potwierdzenia tego obszaru jako wsparcia. W tym wypadku zresztą podtrzymuję moją prognozę z poprzedniego odcinka, gdzie widziałbym ewentualną korektę do okolic tysiąc sześćset pięćdziesiąt, może nawet tysiąc sześćset w przypadku Ethereum i stąd odbicia i próby ataku na poziomy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt i później dwa tysiące sto, które są tutaj wyznaczone jako nasze lokalne szczyty. Więc jeżeli chodzi o Ethereum, no sytuacja dosyć prosta, dosyć jasna, krótka korekta, najprawdopodobniej do dosyć bliskich poziomów i próba wybicia z powrotem e, ku górze. Czy Fire Charts potwierdzają nam ten scenariusz? No powiedziałbym, że niekoniecznie. Ethereum wydaje się dosyć niepewne, bo jednocześnie widzimy oprócz naszej standardowej, bogatej strefy handlowej wiele punktów wsparcia i wiele punktów oporu. Tutaj mamy opory, tutaj mamy wsparcia, więc to są bardzo bogate, bym powiedział, strefy handlowe, w których wymiana rąk najprawdopodobniej będzie obfita. No, kto aktualnie zainteresowany jest Ethereum? Najbardziej w grze, najwięcej do powiedzenia mają tutaj purpurowe portfele, czyli te z balansem od stu tysięcy dolarów do dziesięciu, przepraszam, do miliona dolarów, które aktualnie no, wznoszą się tutaj na naszym wykresie C V D. Pozostałe portfele, pozostali użytkownicy rynku, pozostali handlujący aktualnie no, delikatnie z rynku się wycofują. Czas na altcoina, a dziś będzie to Jasmy. Jasmy, które w mojej ocenie aktualnie staje przed bardzo ważną decyzją. No, przede wszystkim rzućmy okiem, co dzieje się w ostatnich dniach. No i widzimy, że Jasmy wybiło ponad pięćdziesięciodniową średnią kroczącą, bardzo ładnie potwierdziło jako wsparcie i uderzyło w kierunku studniowej średniej kroczącej, czyli naszej żółtej linii. Dokładnie w tym samym czasie na wykresie pojawiła się ósma świeca wzrostowa wskaźnika T D Sequential, która jest takim przedsionkiem mówiącym nam o tym, że za chwilę może nastąpić pewien nawrót trendu. No i ten delikatny nawrót, powiedzmy, delikatna korekta tutaj wystąpiła. Widzę, że wskaźnik został już zresetowany, więc zasadniczo Jasmy ma wszystko w swoich dłoniach po to, aby wybić ku górze. R S I również przedstawia się imponująco. Podobnie jak w przypadku Bitcoina, Jasmy nie dotarło bezpośrednio do strefy nadmiernego wykupienia i bardzo ładnie konsoliduje. Konsoliduje, wcześniej potwierdzając poziom pięćdziesiąt jako wsparcie, więc teraz ma szansę na to, aby wybić ku górze. Dlaczego jednak na Jasmy dochodzi teraz do momentu bardzo ważnej decyzji? Ponieważ spójrzmy na wykres z szerokiej perspektywy. Nawet usunę tutaj średnie kroczące, żebyśmy dokładnie sytuację widzieli. Usunę R S I i powiększę nieco wykres może. Przesunę go tutaj, żebyśmy mieli pewność, że nie przesłaniam go swoim okienkiem. Zwróćmy uwagę na to, że Jasmy w obecnej sytuacji znajduje się na pewnym obszarze, w pewnym obszarze, który potencjalnie może być oporem. Potencjalnie, dlaczego potencjalnie? Ponieważ tutaj mieliśmy do czynienia ze wsparciem. Tutaj wielokrotnie dokładnie ten obszar, nawet nie muszę tutaj linii rysować, widzicie tą pewnie zieloną linię, którą wyznacza aktualnie bieżąca cena. No i widzimy, że został on wielokrotnie potwierdzany jako wsparcie w przeszłości. Aktualnie Jasmy atakuje ten obszar, ale zaatakowało ten obszar dosyć mocno, wbijając się w niego. Widzimy, że dos-, doświadczyło tutaj pewnego przebicia, wbicia się w strefę, a nie testowania tej strefy bezpośrednio od dołu. Dlatego upatruję tutaj dosyć duże szanse, że jeżeli kondycja rynku, a w szcz-, w szczególności Bitcoina, a tak zakładam, e, że będzie dobra, to w przypadku Jasmy nastąpi dalsze wybicie ku górze, że to wybicie w dół, które tutaj obserwowaliśmy, było tak zwanym fake outem, czyli fałszywym po prostu wybiciem, które najprawdopodobniej było tylko i wyłącznie po to, aby zaciągnąć płynność i wyciągnąć tą kryptowalutę ku górze. Także jeżeli chodzi o Jasmy, w mojej ocenie długoterminowo byczo. Jak wyglądają order booki w przypadku Jasmy? No widzimy strefę handlową, w której Jasmy się porusza, czyli klasycznie, a oprócz tego widzimy pewne opory, które się rozwadniają, czyli mieliśmy tutaj opór na poziomie około zero przecinek zero jeden siedem sześć dolara i ten opór został zlikwidowany w zasadzie dzisiaj. Może wyłączę informację obok mojego kursora, żebyśmy przytoczyli, co tutaj dokładnie się odbyło. On został zmniejszony w zasadzie i część tego oporu została przeniesiona, ta płynność została przeniesiona nieco wyżej, co oznacza, że byki upatrują szansy na podbicie ceny i na sprzedaż po lepszym kursie w tym wypadku. Oprócz tego mamy wysoko zwolum-, zwolumenizowaną strefę sprzedażową, która rozpościera się od okolic zero przecinek zero dziewiętnaście dolara aż do okolic zero przecinek zero dwa dolara. Warto też zaznaczyć pewną płynność, która została wyciągnięta z dołu, czyli z okolic w tym wypadku zero przecinek zero piętnaście, gdzie jeszcze do wczoraj, w zasadzie wczorajszego poranka widzieliśmy, że tych zleceń zakupowych było całkiem sporo. Aktualnie nie ma ich w grze. Bardzo możliwe, że zostały one przeniesione nieco wyżej, ponieważ widzimy, że tutaj w momencie, kiedy one się zakończyły, tutaj nadbudowywane zostały kolejne, więc istnieje bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że kupujący po prostu kupują po markecie albo rozkładają swoje zlecenia cały czas coraz wyżej. Kto zainteresowany jest Jasmy w tym momencie? No nie widzimy tutaj portfeli wielorybich, ani też purpurowych, a to dlatego, że ich zakupy spowodowałyby gwałtowne wzniecie, wzniesienie ceny. Widzimy natomiast, że w rynku uczestniczą detaliści chociażby, czyli nasza pomarańczowa linia, która ładnie się wznosi, i czerwona linia, czyli portfele, w których balansie znajduje się od dziesięciu tysięcy dolarów do stu tysięcy dolarów, czekających na to, żeby przy turbulencjach Jasmy zakupić. Więc cały czas całkiem nieźle. A jeżeli chciałbyś, żebym przeanalizował Twojego altcoina, pamiętaj, że jest to bardzo prosta rzecz. Wystarczy, że zarejestrujesz się na Kandze, link do rejestracji znajdziesz w opisie tego filmu, przejrzysz te kryptowaluty, które mamy i wybierzesz tą, która najbardziej Cię interesuje. Pamiętaj tylko o trzech podstawowych zasadach. Po pierwsze, musi być to krypto z Kangi, po drugie, nie może być to K N G, po trzecie, nie może być to memecoin. Także proszę Cię bardzo, daj mi znać w komentarzu, jaką krypto chciałbyś zobaczyć w kolejnym filmie. Jeżeli zastanawiasz się nad kondycją Bitcoina w przyszłości, spójrz na rynkowy sentyment, a ten wyznaczają chociażby E T F-y w Stanach Zjednoczonych, gdzie, jak widzimy, osiem dni z rzędu mamy do czynienia z zakupami i nie są to wcale małe zakupy. Widzimy, że te wolumeny są naprawdę wysokie. Nie musimy sprawdzać liczb, by przekona-, przekonać się, że te słupki wolumenowe są jednymi z najbardziej, najwyższych w zasadzie, jakie dotychczas na Bitcoinie w przypadku E T F-ów, E T F-ów występowały. Więc pod tym kątem rynek jest naprawdę bardzo byczo do Bitcoina nastawiony. Czas na analizę on-chain, a dziś przygotowałem dla Ciebie sześć wskaźników. Pierwszym z nich jest to, o czym mówili chłopaki, w zasadzie Łukasz ze Sławkiem, na ostatnim kwadransie z Kangą, czyli ilość stablecoinów w cyrkulacji. Widzimy na tym wykresie, pomarańczowa linia, przypomnę, to jest linia wskaźnika, szara linia to linia ceny Bitcoina i widzimy, że ce-, stablecoinów w cyrkulacji cały czas przybywa. No jest to tak zwany dry powder, czyli to, czym, e, zakupujemy Bitcoina w przypadku czy to spadków, czy konsolidacji, czegokolwiek, i to nam świadczy przede wszystkim o tym, że zainteresowanie kupujących cały czas występuje. No a kto z kupujących w dłuższej perspektywie najbardziej zainteresowany jest Bitcoinem? Sprawdzimy to poprzez przegląd portfeli z poszczególnymi balansami, zaczynając od portfeli, które posiadają jakiekolwiek satoshi w swoim balansie. No i widzimy w tym wypadku, że te portfele, które zawierają przede wszystkim mikroportfele, Cały czas się wznoszą. No, może nie cały czas, bo ostatnio mówiliśmy o pewnej konsolidacji, która tutaj postępowała przez kilka miesięcy, ale od w zasadzie marca tego roku, od samego początku aż do teraz widzimy, że ta ilość, y, y, tych portfeli w zasadzie w danych on-chain przybywa. Jak to ma, e, się w przypadku, e, portfeli z balansem minimum jednego bitcoina i więcej? No tutaj widzimy, że nieznacznie one akurat zakręcają ku dołowi. Dalej widzimy tutaj pewną konsolidację, ale ruch ostatni, ten, który jest również od ostatnich, em, dwóch miesięcy, no jest ruchem w tym wypadku spadkowym. Nieznacznie, ale jednak. Sprawdźmy portfele, które posiadają w swoim balansie co najmniej tysiąc bitcoinów. Jak wiemy, są to z pewnością portfele E T F-owe. No i widzimy tutaj, że przez ostatnie z kolei dwa miesiące również, nawet troszeczkę więcej, te, e, portfele akumulowały, e, cały czas dokupowały, więc mieliśmy tutaj spadki i na tych spadkach te portfele grały pierwsze skrzypce. W tym wypadku jednak widzimy, że od okolic, em, połowy kwietnia do teraz, e, ich ilość na rynku nieco zmalała. Widzimy, że jest w trajektorii spadkowej, jest to taka być może lokalna korekta. E, Będziemy wracać na pewno do tego wykresu, aby sprawdzić, czy to jest długotrwały ruch, czy tylko lokalny. No i jeszcze portfele z balansem dziesięć tysięcy bitcoinów i więcej, czyli te nasze już największe ze wszystkich wielorybów i widzimy, że one z kolei znajdują się w trajektorii spadkowej, dosyć mocno postępującej. No i jeszcze przed dwoma, trzema dniami, w zasadzie przed tak, pięcioma dniami dokładnie, dwudziestego piątego kwietnia widzieliśmy, że ich ilość spadła do poziomu dziewięćdziesiąt jeden, natomiast bardzo szybko, bo po w zasadzie czterech dniach odbiła do dziewięćdziesięciu trzech, więc są na pewno dwa wieloryby, które w tym momencie bardzo mocno Bitcoina skupują, co nie zmienia faktu, że w dłuższej perspektywie, jak spojrzymy na ten wykres, no to trajektoria spadkowa występuje, ale wiemy, że za każdym razem, kiedy cena Bitcoina rośnie, to te portfele w odwróconym D C A sprzedają, więc tym aktualnie absolutnie bym się nie przejmował. A skoro zakupy postępują, to co się dzieje z bitcoinami na giełdach? No, czy mamy do czynienia z A T L, czy niekoniecznie? No, przyjmę tutaj szeroką perspektywę i powiem Wam szczerze, że A T L to absolutnie nie jest, ale trajektoria spadkowa jak najbardziej występuje. Widzimy, że ona jest bardzo dynamiczna. Bitcoinów z giełd ubywa, co jest potwierdzeniem tego, że siły zakupowe są coraz, coraz większe. Czas na konkurs, a na początek jak zwykle zasady. Przedstaw swoją własną analizę jednej z kryptowalut, którą zaprezentowałem w tym filmie, więc może być to Bitcoin, Ethereum albo Jasmy. Przedstaw analizę z perspektywy technicznej, on-chain, Fire Chart, sentymentów, fundamentów, cokolwiek tylko zechcesz i pamiętaj, że zgadzać się ze mną nie musisz. Autor najciekawszego komentarza, który zamieścić możecie pod tym filmem do piątku, do północy, zgarnie ode mnie dwadzieścia K N G. A zwycięzcą za poprzedni odcinek jest Adam Kluszczyński, który przeanalizował Ethereum.
Moje gratulacje, Adamie, proszę Cię, odezwij się proszę do supportu po odbiór swojej wygranej. To tyle na dziś. Jeżeli Ci się podobało, a jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, koniecznie suba zostaw i bądź tutaj ze mną za tydzień. I oceń proszę ten odcinek w skali od jeden do pięćset dwadzieścia sześć, przy czym jeden to słabo miałko, nie chcecie tu więcej widzieć, pięćset dwadzieścia sześć to fantastycznie i chcę tego więcej. No i oczywiście, jeżeli chcesz tego więcej, to widzimy się za kolejnych siedem dni. Cześć!